Dziś wczesnym rankiem nieznany sprawca włamał się do sklepu zoologicznego Psia Kość nieopodal marketu Carrefour. Po włamaniu podpalił sklep.
Co się wydarzyło, ale najprawdopodobniej jest to włamanie z podpaleniem.
Przed godziną ósmą dostaliśmy zgłoszenie o pożarze sklepu zoologicznego przy ulicy Zgorzeleckiej. Natychmiast na miejsce udały się dwa zastępy gaśnicze i rzeczywiście na miejscu ustalono, że, że pali się wewnątrz sklepu. Przystąpiono do gaszenia, przewietrzenia pomieszczeń sklepowych. Okazało się, że zwierzęta, które tam przebywały, gryzonie, ptaki, no niestety uległy zaczadzeniu bądź, bądź no, zdechły pod wpływem działania wysokiej temperatury.
W dymie i ogniu padło kilkadziesiąt chomików, świnek morskich, trzydzieści ptaków i kilkaset rybek akwariowych.
Ogólnie o ósmej rano zauważył tutaj jeden pan, że coś się dzieje, że jest pożar, no i później straż pożarna, policja i tyle.
Sklep zoologiczny jest zupełnie zniszczony.
To jest mała inicjatywa, mały sklepik, więc tutaj no, no to jest całe moje życie. No straty wstępnie oszacowane już tak przez, przez tutaj jak patrzyliśmy, no to będzie tak około no, no osiemdziesiąt sto tysięcy.
Wstępną przyczyną na chwilę obecną jest ustalona przyczyna jako podpalenie, no ale postępowanie prowadzone jest przez policję.